Chcesz żyć długo? Musisz żyć jak Japończyk, ponieważ aż dwa miliony Japończyków ma ponad dziewięćdziesiąt lat, a aż siedemdziesiąt tysięcy Japończyków ma więcej niż sto lat. Poza tym średnia długość życia Japończyków to jest osiemdziesiąt cztery przecinek dwa lata, a otyłość w Japonii jest najniższa na świecie i wynosi trzy przecinek sześć procent całości populacji. W czym tkwi sekret długowieczności Japończyków? Po pierwsze, Japończycy są w czołówce krajów, które spożywają najwięcej ryb. Ryby mają mniej cholesterolu, mniej tłuszczy nasyconych, czyli tych najbardziej szkodliwych, więc spożywanie ryb zmniejsza nam ryzyko przedwczesnego zgonu. Również podstawą diety Japończyków są świeże warzywa, świeże owoce oraz produkty nieprzetworzone. Japończycy piją również bardzo dużo herbaty, szczególnie zielonej, która jest bogata, y, w antyoksydanty oraz przeciwutleniacze, które zmniejszają nam stan zapalny w organizmie. Istotnym elementem diety Japończyków są produkty sojowe, takie jak u nas na przykład tofu oraz wodorosty. Japończycy jako nieliczny naród na świecie dbają o to, aby porcje miały określoną wielkość, z reguły mniejszą niż rzeczywiście potrzebują. Z tego też powodu właśnie w Japonii jest najmniejsza otyłość na świecie. Japończycy są również bardzo aktywni fizycznie, przemieszczają się pieszo, rowerami do pracy, yy, praktykują również codzienną aktywność fizyczną. I badania wykazują, że to nie geny powodują to, że Japończycy żyją długo, ale prozdrowotny styl życia. Więc jak widzicie, recepta na zdrowe, długowieczne życie jest bardzo prosta i również Polacy mogą wprowadzić prozdrowotny styl życia, czyli po pierwsze aktywność fizyczna regularna, po drugie codzienne spożywanie świeżych warzyw i owoców, po trzecie spożywanie większej ilości ryb, y, ograniczając jednocześnie czerwone mięso, po czwarte spożywanie produktów sojowych oraz, y, zielonej herbaty i po piąte ograniczenie wielkości porcji i zadbanie o to, aby nie mieć nadwagi ani otyłości.